Siemanko ludzie, jestem Temonix i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zaprezentuję wam grę pod nazwą Operation X. Tak, co to za gra? Tutaj jesteśmy tajnym agentem, którego możemy ulepszać. Tutaj mamy nasze misje, tutaj mamy ogółem, podobnie jak w Hero Zero, bo to jest akurat od twórców Hero Zero. Teraz tutaj mamy jeszcze... Chwila, poczekajcie. Takie są misje, na przykład z walką. Tutaj mamy akurat nasze wszystkie miasta. Ja już jestem odblokowany do Anglii, ponieważ mam już 20 poziom. 20 poziomu jesteśmy w Anglii. Tak. Ja na razie nie będę robić żadnych misji. Tutaj mamy walkę, ale przed walką wolę wam się wyposażyć. I idziemy do sklepu, bierzemy nowy towar i wybieramy, co tam chcemy kupić. Na razie nie widzę nic tu dobrego dla mnie na razie. Oprócz tego szynówki. Nie, to lepiej nie. Nie zawsze jest jakieś lepsze, ale czasami jest. Tutaj kupujemy sobie nasze wspomagacze, które nam wspomagają misję i TP. Tutaj mamy swoją pracę. Tutaj możemy sobie ustawiać, na ile chcemy mieć. I tu nam pisze, ile kasy za to na przykład dostajemy. Ja akurat w to zbytnio nie gram w tą grę, więc sobie ustawię to na 12. Tutaj mamy naszą drużynę, o ile macie drużynę założoną, to jest moja drużyna. Są moi członkowie. Tutaj ten debil ulepsza tylko, żeby było najwięcej expa. No. Tutaj mamy statystyki, czyli ranking drużyn i agentów. Tutaj możemy kupywać sobie kredyty, czyli takie jak o takie o coś. To jest to, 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 to. Można sobie kupić przez PayPala, SMS-a, kartę kredytową lub PaySafeCard, czy jakoś tam. Dobra, teraz wam pokażę, jak wygląda walka. Tutaj sobie jakiegoś kolesia znajdę. Tutaj możemy sobie pominąć, a ja wam przedstawię całą walkę.
No, tak wygląda właśnie walka. A tutaj jeszcze sobie porobię walk. Kilka i zaraz do was wrócę. O ile tu można. Nie, dobra. Pooglądacie, to też szybko będę robić. Już pauzy nie będę robić, jak nie trzeba. No i co? No to by było już na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja was zapraszam do kolejnych odcinków i cześć! Siemanko.